Pas biegowy jako oczy trenera techniki biegania. Do czego przede wszystkim będzie służył pas? Głównym zadaniem pasa będzie eliminacja wyrzucania nogi przed, przed środek ciężkości. Pas za ciebie będzie de facto myślał, bo on będzie ci uniemożliwiał wyprostowanie nogi, a z drugiej strony też uniemożliwi ci jej pozostawienie daleko za sobą, czyli de facto będzie tipował ci na etapie podświadomości tego, co robimy ja czy Wojtek na treningu techniki biegowej. I oczywiście zdecydowanie szybciej złapiesz dobry ruch, kiedy będziesz po naszych konsultacjach. Za to zdajemy sobie sprawę, że nie każda osoba do nas dotrze z racji odległości, nie każda osoba dotrze, bo po prostu w danym momencie będziemy mogli zgrać sobie nasze możliwości, jeżeli chodzi o choćby o terminarz. Za to zakładając pas, każda osoba będzie miała pewność, że stopa będzie jej lądowała dokładnie w, tam, gdzie być powinna, czyli pod środkiem w ciężkości, a dziewięćdziesiąt, od dziewięćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu ośmiu procent wszystkich kontuzji jest w, skorelowana z tym, że stopa ląduje przed środkiem w ciężkości, jeszcze aktywnie stawiana. Pas będzie to eliminował. Przetestowaliśmy, ale może o testach opowiemy w innym, w innym nagraniu, więc pas będzie naszymi oczyma, czyli oczyma trenerów techniki biegania na Twoim treningu, więc sprawdź, przetestuj.
Nawet jeżeli macie, odbyliśmy pierwszą konsultację z osobą, która jest daleka, tak jak mówiłeś, Maciej, pas pozwala utrzymać to, co zostało wypracowane i nie zgubić tego, bo często jest tak, że na konsultacji u mnie ktoś łapie technikę, a później wrzuca film, mówi, kurczę, jak to było, nie jestem w stanie utrzymać. Pas świetnie podtrzyma tą pracę i jakby da wam dalszy feedback do pracy na zasadzie postaw tą nogę w tym miejscu. E, więc jak najbardziej polecamy pas do tego, żebyście nie zgubili techniki po pierwszej konsultacji i znowu e, pracowali, bazowali na tym, żeby technika była powtarzalna.